Tę, proszę pani, proszę pana, zdecydowanie.
Lubi, lubi pani fantastykę? Nie, proszę to zostawić. Właśnie, to jest, to już jest, jesteśmy ponad Imperium Rzymskim, to jest, nie wiem, niczym jak, na, jak cała galaktyka.
Wow.
<laughs> Pierwsze pytanie, a czytałeś Vortex? I jak, i jak, no to wiecie, co tu jest za siwy dym?
A jak mi ktoś odpowie, że nie?
No nie, nawet sobie, nie wyobrażacie sobie, co tutaj się dzieje. Cześć, z tej strony Paula.
I Karolina z wydawnictwa Must Read.
Witajcie w kolejnym odcinku naszego vlogmasu. Dzisiaj, słuchajcie, wydanie absolutnie specjalne, bo będziemy opowiadać o książkach, które są...
Naszym Imperium Rzymskim.
Na pewno słyszeliście o tym trendzie. Wcześniej na BookTubie filmik nagrała Książkowa Baba, Iza Książkowa Baba, a potem Nikola Doktor Book, które opowiadały właśnie o książkach, które są ich Imperium Rzymskim.
Mhm.
O tym trendzie na pewno słyszeliście, w sensie o co chodzi, co to za zamieszanie z Imperium Rzymskim.
Tak.
Paula, może chcesz przybliżyć?
W skrócie to są książki, o których bez przerwy myślimy i które kompletnie nie mogą wyjść nam z głowy.
Tak, no o to chodziło z Imperium Rzymskim, że najpierw kobiety zadawały to pytanie em, swoim partnerom, chłopakom, tak.
Tak.
znajomym, mężczyznom, ile razy w ciągu dnia myślą o Imperium Rzymskim i nagle okazało się, że oni wszyscy o tym Imperium Rzymskim myślą w ciągu dnia, tygodnia, niektórzy nie oczywiście, ale i tak bardzo sceptycznie do tego podchodzę, tak szczerze mówiąc, natomiast nie zmienia to faktu.
Tak, ale sama idea po prostu czegoś, o czym bardzo często się myśli, jest dosyć fajna.
Tak, jest dosyć fajna, więc dzisiaj my opowiemy o takich książkach, o których często myślimy. Jest to edycja Must Read oczywiście. Wiadomo, że o tych książkach <laughs> siłą rzeczy z racji zawodu myślimy, ale są takie, które jakoś wyjątkowo zapadły.
Tak, o których myślimy więcej niż o innych.
Właśnie, to jest, to już jest, jesteśmy ponad Imperium Rzymskim, to jest, nie wiem, niczym jak, na, jak cała galaktyka.
<laughs> Wow.
<laughs> Więc yy, dokładnie, więc zaczynamy, oglądajcie nas.
Dobrze, książki, które są naszą galaktyką.
A, i nie powiedziałam jeszcze, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie wszystko to, co zamieszczamy i udostępniajcie.
Udostępniajcie.
My już jesteśmy uzbrojone w pierwsze książki, które chcemy Wam pokazać. No i zaczniemy od Pauli.
Mhm.
Co, co przygotowałaś na sam początek?
No oczywiście, że w moim przypadku jest to trylogia Vortex Anny Benning, czyli moja absolutnie ukochana trylogia fantasy. To jest y, historia, która dzieje się w świecie po y, apokalipsie. Po wielkim wybuchu, który doprowadził do tego, że na świecie powstały vorteksy, czyli takie tunele energetyczne, dzięki którym można się przenosić z miejsca na miejsce. Pierwszy tom zaczyna się od tego, że nasza główna bohaterka bierze udział właśnie w takim wyścigu vorteksami i w jego trakcie dzieje się coś niespodziewanego. Nie powiem Wam co, Ale książki, wszystkie książki, nie tylko pierwszy tom, są pełne akcji.
Mogę Ci trzymać.
Proszę bardzo. <laughs>
Mogę tutaj robić za taki stojaczek.
Tak. Uwielbiam je za to, że czyta się je po prostu błyskawicznie, ciągle coś się dzieje, są wspaniałe, pełne plot twistów. Do teraz pamiętam, jak końcówka drugiego tomu po prostu zmiotła mnie z planszy, szczena na podłodze.
Mhm, mhm, tak. A to jest Twój ulubiony tom, czy masz jakiś inny ulubiony?
Wspaniałe.
Czy trzeci jednak bardziej?
No właśnie, chyba drugi przez ten plot twist, ale każdy ma w sobie coś takiego.
Mhm. To prawda.
Trzeci wspaniale kończy jakby całą, całą tą historię. Pierwszy to jest takie wprowadzenie, gdzie poznajemy cały ten świat, to wszystko jest takie nowe, wspaniałe.
Mhm.
Także no nie, nie wiem, czy wybiorę jeden.
No to w ogóle, bo nie wiem, czy powiedziałaś na samym początku, jesteś patronką w ogóle tej trylogii.
Tak.
To jest ta seria, którą Paula poleca wszystkim.
Wszystkim.
Molestuje absolutnie każdą osobę, która tutaj, nie wiem, przychodzi na praktyki albo y, co na targach się przewija.
<laughs> Na targach.
Pierwsze pytanie, a czytałeś Vortex? I jak, i jak, no to wiecie, co tu jest za siwy dym?
A jak mi ktoś odpowie, że nie?
No nie, nawet sobie, nie wyobrażacie sobie, co tutaj się dzieje. Dajesz taki warunek, że jak przeczytasz, to będziemy gadać. No tak było z Zuzią, z Zuzią, Zuzią Charming Books, możecie ją kojarzyć.
Tak, tak. Tak było z Zuzią. <laughs> Tak.
Tak po prostu została tutaj przekonana przez Paulę.
I pokochała, bo to z tej trylogii nie da się nie kochać.
Pokochała, no. Absolutnie, oczywiście, że tak. Polecenie też ode mnie, bo ja też bardzo lubię tę serię, więc zapisujcie sobie koniecznie na swoim T B R-ze na kolejny rok.
Mhm. Proszę kochać Vortex.
A może nawet na ten jeszcze rok. Albo w ogóle na liście do Świętego Mikołaja.
O, ideolo.
Czy Gwiazdora, w zależności od tego.
Do mnie przychodzi Gwiazdor.
Albo jeszcze jest aniołek, ale aniołki to nie wiem, gdzie przychodzą.
Ostatnio widziałam taką mapkę, gdzie jest rozrysowane, kto gdzie przychodzi.
No, ale to jest niesamowite.
Ja się zawsze kłócę, że po co Mikołaj ma do mnie przychodzić dwa razy? Przychodzi szóstego grudnia. No i wystarczy.
Ale potem przychodzi Gwiazdor.
Potem przychodzi Gwiazdor.
Potem przychodzi Gwiazdor, no właśnie, to prawda.
Czemu Mikołaj ma się wracać i znowu przychodzić?
A napiszcie, a to jest bardzo ciekawe, słuchajcie, napiszcie nam, w kom-, kto do Was przychodzi, bo ja pamiętam, to było niesamowite, miałam na zajęciach z polonistyki właśnie takie, mm, takie zajęcia o tradycjach, co jest u kogo, co się na przykład jada na święta i w ogóle o tym to można by było jakieś osobne dyskusje toczyć, bo wiadomo, zbiór ludzi z całej Polski, ktoś ze wschodu, ktoś z zachodu, północ.
Tak. Kto do was przychodzi? Mhm. Mhm. Każdy ma jakieś inne tradycje. Mhm. Na studiach u nas to było szczególnie widać, właśnie jak zaczęliśmy rozmawiać o takich rzeczach.
Niesamowite. No, to jest rewelacyjne. I przechodzimy za chwilkę do moich propozycji.
Co przyniosłaś?
Przyniosłam serię Stalking Jack the Ripper, Kenny, Kerri Maniscalco i tutaj duży uśmiech i mrugnięcie oczkiem do Natki, Natka Bookish Life, która jest absolutną ambasadorką tej serii, która chyba najbardziej ze wszystkich na świecie cieszyła się, gdy dowiedziała się, że tę książkę, tę serię wydamy u nas w Must Readzie.
Mhm. Mhm. Tak.
I to był, słuchajcie, taki, taka bardzo niepozorna miłość między mną a, a tą serią, bo ja do pierwszego tomu zabierałam się długo.
Mhm.
E, jakoś, nie wiem, e, pomimo tego całego entuzjazmu, który towarzyszył wydaniu tej serii, jakoś nie mogłam się przekonać, żeby po nią sięgnąć, ale w końcu, gdy siedziałam w domu i mówię, dobra, to co teraz? Wybiorę tę książkę. Absolutnie, słuchajcie, przepadłam.
<laughs> Od pierwszych stron.
To znaczy, Ta seria ma wszystko to, co lubię, jest doskonale wyważona, bo jest tajemnica, jest to opowieść dosyć mroczna, jest szczypta romansu, ale takiego niedominującego.
Mhm.
Jest silna, fantastyczna bohaterka, utrzymana w takim bardzo feministycznym duchu. No i jest super zakreś-, nakreślona postać męska, taka zadziorna, z charakterem. No jest dos-, po prostu myślę, że tam jest miks składników, który ja bardzo cenię i które, który bardzo lubię w tych książkach. Pieję tutaj nad tą serią, ale opowiem może o niej tym osobom, które jeszcze o tej serii nie słyszały. To jest, słuchajcie, opowieść o dziewczynie, o Audrey Rose, która y, uwielbia, chciałaby w ogóle studiować medycynę sądową. Nie jest jej to dane, bo akcja powieści dzieje się w wieku dziewiętnastym, czyli wtedy, kiedy kobiety no, nie mogły jeszcze studiować. Y, no ale ona mimo wszystko chodzi na, na nauki do swojego stryja, gdzie przeprowadza, mm, zawsze zapominam tego słowa, sekcję zwłok, dziękuję.
Sekcja.
Y, I tam w ogóle podczas jednych z tych, tych, tych zajęć poznaje Thomasa Cresswella, bardzo takiego niepokornego studenta medycyny sądowej, który również pobiera nauki u jej stryja. Tam się poznają i tam trafiają na trop Kuby Rozpruwacza. Potem mamy Drakulę i mroźną Rumunię i ja mam super wspomnienia z tym związane, bo pamiętasz, jak wtedy organizowałyśmy tydzień chyba albo dni z, z właśnie z Drakulą.
Mhm. Tak. Z Drakulą.
Świetna sprawa, właśnie wtedy też między innymi Natalia była za, zaangażowana, miała też jeden dzień i my kręciłyśmy różne materiały, które swoją drogą, ja w ogóle coś piekłam, swoją drogą te materiały są cały czas, te la, la, langosze, to tak się to nazywało.
Mhm. Tak. Tak, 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 tak. No.
To te materiały są cały czas dostępne na naszym Instagramie w zapisanych stories, więc gorąco Was do tego odsyłam.
Najbardziej zapamiętałam bloopersy. Przy tym były bloopersy.
Bloopersy, tak, to było absolutnie, słuchajcie, no byliśmy mm, ubawieni po pachy.
To ja się jeszcze szybko we-, wetnę.
No.
Ona jest super wydana.
A, tak.
Są ilustracje. Tu jest na przykład list odręcznie pisany.
No dobrze, tutaj też coś pokażę.
Pokaż, pokaż.
Zrobimy przebitki potem jakieś może.
Tak. Bardzo mi się podoba wydanie tej serii.
Koniecznie. Tak. Tak, no jest, jest naprawdę, dobrze się czyta, mimo jakby tego, tej swojej objętości też, to płynie się niebywale. Dobra, Paula, to dawaj drugą książkę. Tu jest, widzę, ciężki kaliber.
To jest druga książka, właściwie trzy książki.
Dosłownie. Mhm.
Tu mam akurat limitowane wydanie nasze, gdzie są wszystkie trzy tomy The Inheritance Games, czyli właśnie książki serii będącej moją, jak to było? Galaktyką.
Galakt-, galaktyką.
Galaktyką. <laughs> Tak, to jest wspaniała historia, pełna zagadek, tajemnic, sekretów, intryg o dziewczynie, która nagle została spadkobierczynią grubych milionów, miliardów, tylko że tak naprawdę nie wie dlaczego.
Dużych, dużego pieniądza.
Tak, duży pieniądz, ale nie wie dlaczego, bo tego pana, który jej to przepisał, tak naprawdę ona nie zna. Pierwsze o nim w ogóle słyszy. Jego rodzina też o tej dziewczynie, właśnie naszej głównej bohaterce Avery, nic nie wie. No i tutaj musi rozwiązać właśnie zagadkę, a pomaga jej w tym czterech braci, właśnie wnuków tego Tobiasa Hawthorne'a.
Niezwykle atrakcyjny.
Oczywiście, że tak. <laughs> I tu druga opcja do pisania w komentarzach, Team Jameson czy Team Grayson.
<laughs> O, to jest zawsze kłótnie takie po prostu.
Co jest zawsze pytanie podstawowe. Tak, uwielbiam tę serię, uwielbiam właśnie te wszystkie zagadki, które tutaj są. Niektóre są tak nieoczywiste, że po prostu wow. Mnóstwo plot twistów. Uwielbiam.
A, poczekaj, bo widzisz, ja tak siedzę, siedzę, siedzę za, za, zasłuchana, a ja Cię chciałam o coś zapytać.
Tak, tak, ja tu jeszcze chciałam pokazać tom czwarty już z perspektywy właśnie braci.
Tak. Chciałam Cię zapytać, co Ty byś zrobiła, gdybyś pewnego dnia dostała wiadomość, że ktoś przepisał Ci spadek, że masz się pojawić na odczytaniu testamentu, ale w ogóle byś tej osoby nie znała. Pojechałabyś?
Trudne pytanie.
<laughs>
No bo wiesz, spadek tak naprawdę nie wiesz, co dostaniesz. Możesz dostać grube miliony, a możesz dostać jakieś długi nawet, nie?
Tak. Na przykład, tak.
To jest grubsze pytanie, na grubsze przemyślenia.
No. Znaczy powiem Ci, no.
Ale jakbym wiedziała, że ten spadkobierca, jakbym sobie go tam wygooglowała, znaczy nie spadkobierca, ja bym była spadkobiercą.
Tak, no, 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 tylko tego przepisuję.
Ten, kto mi przepisał, był jakimś super miliarderem, tak jak właśnie Tobias Hawthorne, to bym pojechała.
Mhm. No nie, no to wiadomo, to tak.
Jakby przyjechał po mnie taki Grayson i nie dał mi żadnego wyboru, tak jak Avery, no to no co bym miała zrobić?
No tak.
No pojechałabym, no.
Myślałam, że powiesz, że taki Grayson jemu bym nie odmówiła.
No, ja jestem Team Jameson, więc wiesz.
A, ach, no to rozumiem, to Graysonowi by było łatwiej odmówić. No, no, to jego byś spławiła.
Tak, tak. Ale tak czy siak raczej bym z nim pojechała.
A przy okazji od razu też Wam sygnalizujemy, że w przyszłym roku wydamy kolejną książkę Jennifer Lynn Barnes, to będzie The Naturals. Ja już się bardzo cieszę, jestem podekscytowana, jakie zagadki na nas czekają, bo tam myślę, że też będzie się działo.
Mhm. Dzieje się. Ja czytam tylko pierwszy tom z tej serii, ale tak, muszę koniecznie przeczytać te trzy pozostałe czym prędzej, bo są po prostu wspaniałe.
A właśnie, bo no, mhm. No, to ja tu teraz przytargałam całkiem pokaźny stos Kerstin Gier. Nie przyniosłam trzeciego tomu, bo nie mogłam go nigdzie znaleźć w wydawnictwie, no wyobrażacie sobie to? Ale nieważne. Ważne jest to, że chodzi o Kerstin Gier i o jej książki, które są absolutnie fenomenalne. I ja już mówiłam to na jednym z wcześniejszych vlogmasów, że jestem zachwycona tym, jak Kerstin Gier pisze. I my wydaliśmy tak, wydaliśmy trylogię Silver, która jest teraz w ogóle do obejrzenia na, nie Amazon Prime, Amazon Prime czy Prime Video to się nazywa. No nieważne, no gdzieś tam na Amazonie.
Na Amazonie jest? Tak, no to na Prime Video.
<coughs> Przepraszam, właśnie... Właśnie Wam wrzucałam to ostatnio w weekend, ale jeszcze, jeszcze też może podlinkuję Wam w opisie filmu, że to jest, można obejrzeć film właśnie. No i Trylogia Czasu. I chyba do tej serii mam największy sentyment, jeśli chodzi o Kerstin Gier.
Mhm.
Pamiętam, że moja przyjaciółka mi tę serię kiedyś poleciła jeszcze w starym, w starym wydaniu.
Jeszcze zanim pracowałaś w wydawnictwie?
Tak, jeszcze zanim pracowałam w wydawnictwie, to wprawdzie było jakoś na początku studiów, no w każdym razie potem jak już trafiłam tutaj i zobaczyłam, że <laughs> będziemy to wznawiać, no byłam po prostu przeszczęśliwa.
To też jakiś był film tutaj niemiecki, bo ja go, ja go kojarzę, ja go oglądałam.
Mhm. Coś było.
Natomiast to, za co uwielbiam w ogóle twórczość Kerstin Gier, aha, no i jeszcze Podniebny, to jest akurat taki po, pojedynczy tytuł standalone, który, który mamy.
Ale ja uwielbiam tę okładkę.
No jest przepiękna w ogóle, słuchajcie, na zimę absolutnie ta książka jest fenomenalna, ale wracając do tego, dlaczego lubię książki Kerstin Gier, no to właśnie za to, w jaki sposób ta kobieta pisze.
Wszystkie są fajne, ale jakoś ta...
No to jest niebywałe. No jest, ma tak ogromne poczucie humoru yy, i w, mieszając to po prostu z tym, w tym ko, ko, kociołku takim fantazy i właśnie takiego delikatnego romansu, który, który się tam dzieje, tam aż iskry po prostu skaczą między tymi bohaterami.
Mhm. Mhm.
To jest trochę tak jak właśnie w powieściach Kerry Maniscalco, jak podejść do całej tej serii, jak podejść do rozpruwacza.
Mhm. Tylko tu chyba romans jest jak gdyby bardziej taki widoczny.
E, tak, on jest, on jest bardziej widoczny, dokładnie tak. E, ta seria, powiedziałabym, jest dla troszkę młodszych, ta jest dla, dla trochę starszych czytelników, ale no po prostu ja jestem, słuchajcie, tak podekscytowana, że my będziemy kolejną y, serię Kerstin Gier wydawać e, w przyszłym roku i już nie mogę się, nie mogę się doczekać i bardzo, bardzo Wam polecam, bo ona jest doskonała na zastój czytelniczy, jest doskonała po prostu na, na każdy, każdy moment, nie pożałujecie naprawdę.
Mhm. Na każdą pogodę, każdą porę dnia, każdy nastrój.
Dokładnie. Gorąco, gorąco Was zachęcamy do... Ja Was zachęcam, Paula myślę, że też zachęca. Ja kątem oka widzę, co już trzymasz, zresztą... <laughs> Ja też to trzymam. Ja też, a to niespodzianka, też te książki trzymam w rękach, ale to, co chciałam powiedzieć, to, że po prostu się trochę podepnę pod Twoje Imperium Rzymskie.
Tak. Ja tutaj trzymam To nie jest do diabła Love Story Julii Biel. Karolina ma pozostałe serie tej autorki, czyli Be My Ever i Forevermore oraz najnowszą Memory Almost Full i Memory Almost Gone. To są książki Julii Biel, która po prostu zachwyca humorem, zachwyca swoim lekkim stylem. Ta seria tutaj jest jeszcze doskonała dla fanów zagadek. Ta jest tak naprawdę najlżejsza. Tutaj bohaterowie są w liceum, akcja dzieje się w Poznaniu, jest jeden z moich ulubionych motywów, czyli fake dating. Po prostu wspaniała. Jak mam ochotę na coś lekkiego, przyjemnego, zawsze sięgam po to, a ponadto mam do tej serii taki sentyment, że do mało której chyba mam większy.
Mhm. Ja w ogóle mam fantastyczne też wspomnienia z tą serią. Pamiętasz nasz spacer po Poznaniu?
Pamiętam nasz spacer po Poznaniu, śladami Julii Biel.
No słuchajcie, to też jest zapisane w naszych, jest wyróżnionych stories.
Mhm. Gdzieś daleko, daleko.
Zajrzyjcie tam. Przeszłyśmy od, te osoby z Poznania będą wiedziały, gdzie byłyśmy, ale od Ronda Kaponiera przeszłyśmy aż na, na Maltę, do Jeziora Maltańskiego.
Mhm.
To jest kawał drogi. I przyszłyśmy pieszo, pokazując Wam takie najbardziej charakterystyczne miejsca w Poznaniu.
Tak. Osiedle, na którym mieszkała Ella.
Tak, no świetne to było.
Ten bar, do którego oni chodzili.
Tak, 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 tak.
Przeróżne rzeczy. Chyba szkoła?
Były i na rynku, w szkoły chyba nie wiem, czy właśnie już nie pamiętam. Na pewno rynek też zahaczyłyśmy. No było trochę tych miejsc.
Mhm.
Póki pamiętam, to chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że jak Wy oglądacie dzisiaj tego, dzisiaj tego vloga, czyli dwunastego grudnia, To dosłownie dzień wcześniej ogłosiliśmy, że wydamy kolejną książkę Julii Biel i to jest książka już z Wattpada, Times New Romance. Podlinkuję Wam to też w opisie i to będzie, słuchajcie, absolutnie coś niesamowitego. Ta książka wyjdzie w wydawnictwie Gorzka Czekolada.
Jest zupełnie inna, znaczy zupełnie. Nadal jest ten sam humor i ten sam wspaniały styl Julii, ale jest to książka dla starszych czytelników, już, już nie liceum, już nawet nie studia, tylko po prostu dla, no, dla dorosłych.
My, tak. Trochę chwilę, chwilę po studiach, chwilę po studiach, bo to tam bohaterowie mają chyba dwadzieścia sześć lat.
Tak, tak. Mhm. W przyszłym roku, jak będziemy robić to samo, to jeszcze tu będziemy machać Times New Romance.
Dokładnie. Dokładnie tak.
A póki co Love Story, Memory i Be My Ever.
Tak, mam mroczne serce, ale śmieję się, bo po prostu przychodzę tutaj z takimi naręczami tych książek, które trochę potraktowałam jako całość, po prostu jako reprezentacja twórczości, bo ja nie potrafię wyróżnić tutaj jednego, jednego ulubieńca, bo każda z tych książek ma to coś i to są, słuchajcie, powieści Melissy Albert, którą możecie kojarzyć z Hazelwood chyba najbardziej.
Mhm. Okej. Mhm. Tak.
Potem jest drugi tom Kraina Nocy. W tym roku wydaliśmy opowieści z Uroczyska, czyli to są opowiadania właśnie do tej serii, no i nasze Mroczne Serca. Słuchajcie, tak, to jest, nie, to jest, to jest niepowiązane.
To już jest kompletnie niepowiązane z tą serią. To jest po prostu inna książka tej samej autorki.
Dokładnie. I no uwielbiam, słuchajcie, no co ja mam, Jezu, ja tu jestem cała tutaj w skowronkach, zachwytach i tak dalej, ale to dlatego, że właśnie to, co, to, co ja bardzo doceniam, to to, w jaki sposób Melissa Albert pisze. O, o każdej z tych książek powiedziałam, że jestem zachwycona tym, jak autorka pisze, no ale tak jest, bo to, co ją wyróżnia, to niezwykła po prostu dbałość o szczegół, o detal, o słowo przede wszystkim.
Mhm.
Pisze w tak piękny, niewymuszony sposób, yy, który naprawdę zachwyca, bo to jest takie literackie, ale nie sprawiające jakiegoś wrażenia, nie wiem, ciężkości.
Mhm.
Po prostu przez to się płynie, jak przez najpiękniejszą baśń, którą ktoś opowiada. I właśnie te książki są w takim utrzymane w takim baśniowym klimacie.
Taki baśniowy klimat.
Zresztą trochę tak jest, bo Hazelwood przecież opowiada o mm, dziewczynie, której babka napisała opowiadania, opowieści z uroczyska właśnie, i to była taka książka, która była bardzo niedostępna, była takim białym krukiem, gdzie się nie pojawiła, tam w ogóle znikała w jakichś takich nie, niewyjaśnionych okolicznościach. Nie wiadomo było, czy ktoś tu, albo ktoś tu ukradł, albo gdzieś zaginęła, nie wiadomo, co się z tym wydarzyło.
Mhm.
No i w którymś momencie jej babka y, umiera i jednocześnie chwilę potem y, znika jej matka. I tam zostaje tylko jakiś jeden liścik, trzymaj się z dala od Hazelwood. No więc co się robi w takich <laughs> sytuacjach? No wiadomo, że się nie trzyma z dala od Hazelwood, <laughs> tylko się do Hazelwood jedzie, do tej wielkiej posiadłości jej babki. No i cóż się okazuje, jaka niespodzianka się tam dzieje. Ja nic więcej nie powiem, to pokaż.
Pokażę, jak wspaniale są wydane opowieści z uroczyska, bo ja jestem absolutnie zakochana.
No są piękne.
W tych ilustracjach.
Te książki są też w bardzo, em, taki spektakularny sposób z dbałością właśnie o szczegół wydane, więc nic innego mi nie pozostaje, jak Was zachęcić do tego, żeby ta autorka się pojawiła, pojawiała w, w Waszych, em, planach czytelniczych na kolejne miesiące, na kolejny rok. No i słuchaj, tutaj teraz werble powinny nastąpić, bo to ostatnia Twoja książka w dzisiejszym zestawieniu.
Mhm. <laughs> Tak. Czyli Ballada Ptaków i Węży, którą na pewno kojarzycie w związku z premierą filmu, która była całkiem niedawno. No co mam wam powiedzieć? Widzę wasze relacje, jak wychodzicie z kina i po prostu większość to jest w stylu nie wiem co powiedzieć, emocje mnie przygniotły i ja się dokładnie tak czułam, jak skończyłam tę książkę.
Mhm, mhm.
Ja ją czytałam jeszcze w tym pierwszym wydaniu zielonym chwilkę po premierze. To jest generalnie książka, która ma pięćset stron. Ja czytam wolno, raczej wolno, ale to łyknęłam w dwa dni. Po prostu tak się wciągnęłam.
To o czym świadczy.
Niesamowita historia, wspaniała. Myślę, że podoba mi się nawet bardziej niż Igrzyska Śmierci, które też uwielbiam, ale jednak Balladę chyba kocham bardziej.
Wow. Mhm.
Niesamowita. No i końcówka.
Mhm.
Końcówka.
Znaczy ja myślę, że w ogóle o tej książce można bardzo długo dyskutować, na wielu płaszczyznach, y, różnorako ją interpretować i jeśli chcecie w ogóle o takich rozkminach różnych po-, posłuchać albo jakichś takich teoriach spiskowych z fandomu, to Was zachęcam do tego, żebyście obejrzeli live'a, który robiła, y, właśnie między innymi Iza, z-, Książkowa Baba, Zuzia Divergent Library, Alex, Ale-, Alex and the Books, y, i Fantastyka na luzie, y, reprezentowana przez Monikę, bo dziewczyny właśnie opowiadały, które zresztą były ambasadorkami teraz tej, tej serii przy okazji, em, premiery ksio-, premiery filmu i książki zresztą w wydaniu filmowym, e, które właśnie opowiadały o różnych takich ciekawostkach i dyskutowały na temat relacji, e, Lucy i Coriolanusa.
Mhm. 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 Filmowym. Tak. W ogóle sama ta relacja jest tak niesamowicie napisana, tak niejednoznaczna.
Więc bardzo. Mhm.
Wow. I o czym dużo osób zawsze się pytało przed premierą filmu, to jest generalnie osobna historia, więc nawet jeśli nie znacie jeszcze Igrzysk Śmierci, to balladę możecie śmiało czytać, tak naprawdę kolejność jest dowolna.
A.
No, no tak.
Czytajcie, po prostu czytajcie, co tutaj dużo mówić.
<laughs> Czytajcie.
<laughs>
I teraz tak, jeśli uważacie, że ja jestem na targach natrętna i wciskam wszystkich wo- wszystkim Vortex, to nie zbliżajcie się do Karoliny, kiedy trzyma dziewczyny, którymi byłam.
Słuchajcie, to jest taki mój ulubieniec tego roku, że nie wiem, dlaczego go zachowałam na koniec, ale po prostu, bo, bo no właśnie, a teraz, a teraz, a teraz czuję presję, żeby was nie zanudzić, natomiast tak było, słuchajcie, ja na tych targach, ludzie podchodzili, co pani, czy tam, co jest, co mi polecisz, jaką książkę polecisz?
Bo jak się rozgadasz, to ten film będzie trwał trzy godziny, więc tak żeby... I Karolina już żaróweczki nad głową, błyski w oczach.
Chcę, proszę pani, proszę pana, zdecydowanie.
Lubi, lubi pani fantastykę?
<laughs>
Nie, proszę to zostawić. Powiem Wam, że ta historia naprawdę skradła moje serce, chociaż jest, różni się zupełnie od tego, od, od tych książek, o których opowiadałam wcześniej.
Mhm.
Ona tak trzyma w napięciu, to jest taki fantastyczny thriller.
Mhm.
Co ta książka robi z głową? To jest, słuchajcie, historia dziewczyny, która zresztą, jak widzicie, nie miała jakby jednej tożsamości, bo jej matka była zawodową oszustką i naciągaczką. Matka po prostu wykorzystywała tę dziewczynę do tych oszustw i za każdym razem kazała jej przybierać jakby inne imiona. On na przykład miała być, miała być Samantą, miała być Katie, Ashley i tak dalej, i tak dalej. Każda z tych dziewczyn miała przypisaną rolę, swój charakter, miała inną fryzurę. To było niesamowite, że ta dziewczyna rzeczywiście nawykła do tego, że za każdym razem musiała przybierać inną rolę, że w momencie, kiedy zaczęła być coraz starsza, to ona się gubiła, kim ona tak naprawdę jest.
Mhm.
Zupełnie nie pamiętała swojego, znaczy nie pamiętała, w cudzysłowie nie pamiętała swojego prawdziwego imienia, ale nie potrafiła się w tym odnaleźć.
Nie potrafiła się odnaleźć, jak gdyby.
No i to, co nie jest tajemnicą od samego początku, to to, że w którymś momencie ona razem ze swoją siostrą wsadziły tę matkę do, do więzienia. I Norę poznajemy w momencie, kiedy ona już zaczyna sobie jakby swoje, swoje życie na nowo układać właśnie z tą siostrą, ale wtedy następuje niespodziewany plot twist, bo otóż stają się zakładnikami w napadzie na bank.
Żeby nie było, to jest plot twist, który już się zaczyna od pierwszych stron, także to nie jest spoiler.
Tak, to się zaczyna, no to nie jest tak, dokładnie, to, to, nie, to nie jest spoiler, ale, ale taki, taki plot twist w zasadzie, że wiesz, idziesz sobie do banku wpłacić jakieś pieniądze i tutaj kop, napad.
<laughs> Tak. Mhm. Napad.
No i ona będzie musiała wykorzystać wszystkie te umiejętności, których nabyła właśnie będąc razem z matką, czyli właśnie oszukiwania, owijania sobie ludzi wokół paluszka, a sytuacja jest bardzo niebezpieczna, bo przecież to są profesjonalni, czy tam nieprofesjonalni, ale po prostu dorośli <laughs> ludzie, którzy mają, którzy mają broń, którzy, którzy im grożą, są też inni zakładnicy, więc ta dziewczyna, żeby uwolnić z siebie i dwójkę swoich przyjaciół z tego napadu, no to będzie musiała uruchomić te rzeczy, o których chciała już po prostu zapomnieć najzwyczajniej w świecie.
Mhm. Mhm.
I słuchajcie, to, co jest absolutnie fenomenalne w tej książce, jak widzicie, już bardzo się rozentuzjazmowałam, to to są te strony, które są czarne wewnątrz, wewnątrz tej powieści. To są takie elementy retrospekcji i my wracamy do tego, co ta dziewczyna musiała, co przeżywała, będąc, będąc dzieckiem, bo ona jedyne, czego oczekiwała od matki, to po prostu bezwarunkowej miłości, tego, że matka się nią zajmie, że będzie ją kochała, więc robiła też to dlatego, bo chciała po prostu zasłużyć na pochwałę od matki. Matka w cyniczny sposób ją wykorzystywała. I to...
Mówiłam, że potrafi gadać bez końca o tej książce.
Więc już zamykam się i czytajcie, to jest absolutnie cała moja galaktyka.
<laughs> Tak.
I to wszystkie książki, które chciałyśmy Wam pokazać w ramach naszego Imperium Rzymskiego.
Czytajcie Vortex.
Czytajcie Vortex, dokładnie tak, i inne wszystkie książki, które poleciłyśmy.
<laughs> Czytajcie wszystkie książki.
Dziękujemy, że tutaj był, byliście z nami. Zapraszamy Was na kolejne filmy, odsyłamy do wcześniejszych jeszcze, jeśli jeszcze ich nie oglądaliście. Do usłyszenia. Hej!
Pa!
A, i jeszcze subskrybujcie, i polubcie, i skomentujcie, bo zawsze mi potem mówi Radek, że zapominam i on musi dodawać właśnie te przyciski, które gdzieś, gdzieś, a są piękne, które się gdzieś tutaj właśnie pojawiają, więc nie zwlekajcie, też klikajcie, subskrybujcie.
Ale one są bardzo ładne. No. <laughs>
Do zobaczenia. Hej!